Ojcowski Park Narodowy to najmniejszy w Polsce park narodowy utworzony w południowej części Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej. Stworzono go w celu ochrony krajobrazu krasowego, w tym kilkuset jaskiń oraz głębokich dolin o stromych zboczach, na których znajdują się malownicze skałki wapienne. Około 0,7 powierzchni parku porastają lasy. Przeważają wśród nich lasy liściaste z grabami, dębami i lipami oraz lasy bukowe. Rozległe niegdyś bory sosnowe i świerkowe zajmują obecnie niewielką część obszarów leśnych. W parku występuje rzadko spotykana w Polsce roślinność nazywana suchoroślami, wytrzymała na wysoką temperaturę i okresowe niedobory wody. Ze zwierząt w parku żyją między innymi sarny, zające, dziki, lisy, kuny, tchórze, bobry, borsuki, piżmaki. Jaskinie ojcowskie zamieszkują nietoperze.